Witam Was ponownie. Kontynuujemy nasze rozpisywanie. Dalej zajmujemy się szafkami dolnymi. Teraz mamy do zrobienia czwórkę i piątkę. I od razu, żeby nie przedłużać, to przechodzimy do rozpisywania ich. Czyli tak, zapiszemy sobie czwóreczka. Jak będzie wyglądała nasza szafka czwóreczka? Boki oczywiście się nie zmieniają, bo to wiemy już, że to standardowy wymiar, także piszemy w tej szafce również takie same boki, czyli siedemset dwadzieścia na pięćset dziesięć. Dwie sztuki i zaznaczamy okleinowanie po jednej długości. I teraz tak, jako następną rzecz piszemy sobie wieniec dolny, czyli wieniec dolny w tej sytuacji będzie miał pięćset dziewięćdziesiąt cztery, pięćset dziewięćdziesiąt cztery, ponieważ nasza szafka ma sześćset trzydzieści milimetrów szerokości, odjąć yy, dwie grubości płyty, czyli trzydzieści sześć milimetrów, to będzie dwieście dziewięćdziesiąt cztery milimetry na pięćset dziesięć, jedna sztuka i również zaznaczamy okleinowanie. I co dalej? Napiszemy sobie również listwy pięćset dziewięćdziesiąt cztery na sto milimetrów. Jedna sztuka, już Wam wytłumaczę, dlaczego jedna sztuka. Ta jedna sztuka będzie zamontowana na górze tego korpusu, ale w pionie, czyli nie tak jak normalnie wszędzie w poziomie, będzie zamontowana w pionie z przodu. I normalnie, jeśli to by była szafka otwierana, to zapisałbym takie dwie sztuki i również by była zamontowana w pionie z tyłu, na dole szafki. Na dole szafki, to jest ważne. Czyli żeby tam z półki sobie nic wtedy nie spadało i żeby szafka była po prostu stabilniejsza. Ale w tej sytuacji, jeśli ja mam tam szufladę, to ona mi się po prostu z głębokości nie będzie mieściła. Więc ja sobie tam dla wzmocnienia tej szafki dam po prostu yy, jakąś H D F-kę, żeby wzmocnić jej przekątną. One, te szafki, i tak wszystkie będą ze sobą poskręcane, także to będzie stabilne i będzie ok, będzie w porządku. Dobra, zapiszemy sobie w takim razie tą H D F-kę. Powiedzmy, że zrobimy ją tak, że będzie miała z trzysta milimetrów wysokości. Może to trochę za dużo, ale zrobimy trzysta milimetrów wysokości. I zrobimy na sześćset trzydzieści ma nasza szafka szerokości, czyli jak odejmiemy pięć milimetrów, to robimy sześćset dwadzieścia pięć, sześćset dwadzieścia pięć, jedna sztuka i napiszemy sobie Front. Front będzie miał siedemset trzynaście wysokości, czyli standardowo, i szerokość sześćset trzydzieści, odjąć po dwa milimetry po bokach, czyli sześćset dwadzieścia sześć, sześćset dwadzieścia sześć i tutaj po sześćset dwadzieścia sześć zaznaczamy sobie uchwyt frezowany i jedna sztuka. I tak naprawdę to wszystko, naszą szufladę mamy, yy, szafkę zlewową mamy rozpisaną, w której będzie szuflada na śmieci. I od razu Wam powiem, tak samo jak w trójce, tak samo i w czwórce. Yy, nie pisaliśmy do tej pory szuflad, nie rozpisywaliśmy, ponieważ tak naprawdę jeszcze nie wiadomo, yy, jakie będą prowadnice. Prawdopodobnie będą to tandemboxy Antaro Bluma, ale nie ma jeszcze pewności, bo może będą jakieś zamienniki. Także na razie tego nie rozpisujemy, a kiedyś jeśli chodzi o szuflady, to na pewno Wam pokażę, jak to rozpisać. I tutaj przy okazji zrobimy od razu piąteczkę, dlatego że piątka to jest zmywarka, czterysta pięćdziesiąt, jak widzicie, czyli ta mniejsza. I do zmywarki rozpisujemy jedynie front, ponieważ ta zmywarka stoi na podłodze i potrzebujemy do niej tylko frontu. Front będzie siedemset trzynaście milimetrów na czterysta czterdzieści sześć milimetrów. I tutaj również zaznaczamy uchwyt i jedna sztuka. I tyle jeśli chodzi o rozpisywanie zmywarki. I tutaj od razu Wam powiem, że jeśli macie zmywarkę do zabudowy, to pamiętajcie, żeby za tą zmywarką nie było nic. Czyli po prostu nie dajecie za zmywarką żadnych odpływów, gniazdek ani takich rzeczy, ponieważ to się po prostu nie zmieści. Zmywarka, jak jest wstawiona na miejsce, to ona od ściany ma luzu może z centymetr, to też pewnie zależy jaka. W każdym bądź razie jest na tyle ciasno, że za zmywarką nic się nigdy nie zmieści. I w takiej sytuacji jak tutaj, to prawdopodobnie będzie jakieś hermetyczne gniazdko zrobione pod zlewem, a podłączenie zmywarki to wiadomo, również gdzieś tutaj w tej szafce zlewowej będzie. No i w ten sposób oto mamy rozpisane nasze szafki dolne. Jeszcze na koniec Wam powiem, że te szafki stoją na nóżkach plastikowych, które mają sto milimetrów wysokości. No one są regulowane, żeby ustawić sobie szafki do poziomu. I później zostanie tutaj rozpisany, to już zrobimy na koniec, rozpiszemy sobie ten cokół, na który to będzie cokół z płyty normalnie meblowej i będzie od spodu założona uszczelka cokołowa i cokół będzie do nóżek przypięty na takie klipy specjalne, żeby można było go tam demontować, sobie posprzątać w razie czego. No i w zasadzie to wszystko. Jeśli chodzi o dolne szafki, to mamy rozpisane. Jak już będę wiedział, jakie będą szuflady, To też nagram Wam film, jak je rozpisać, tak żeby było, no żeby to miało ręce i nogi i żeby każdy mógł sobie zrobić samemu. Widzicie, że tutaj te meble są takie trochę, no proste po prostu, bo <clears throat> nie ma na przykład narożników dolnych, zwykła kuchnia na jednej ścianie. Także to jest łatwe, ale myślę, że na początek to i tak to wystarczy. A na pewno kiedyś też i do narożników dojdziemy różnych rodzajów. I to wszystko. Dobra, bo się rozgadam i to zaraz znowu będzie trwało nie wiadomo ile. Także dzięki za oglądanie i zapraszam Was na kolejne filmy. W następnych filmach prawdopodobnie zajmiemy się górnymi szafkami, żeby tą kartkę sobie skończyć i na koniec zrobimy sobie słupki. Dzięki, pozdrawiam, cześć.